Podłączyłem nową nagrywarkę pod mój laptop. Przed chwilą kombinowałem bezpośrednio przez jeden kabel, no ale niestety musiałem podłączyć przez dwa, ponieważ potrzebuję większego napięcia. Wykombinowałem to wszystko przez taki hub specjalny. No ale nagrywarka jest rozpoznana. Zaraz zobaczymy, czy coś możemy z tym zrobić. Ok, pierwszą rzeczą to spróbujemy wykasować starą płytę. Nie jestem pewien, czy ona jest pusta. I ją wysuniemy od razu po skasowaniu. Widzicie, mimo tego, że mam Cyberlink Media Suite szesnaście, który ma nagrywarki, etykieciarkę i takie inne rzeczy w swoim programie, używam zwykłego C D Burner X P. Od wielu, wielu lat jest to darmowy, niezawodny, jak dla mnie, program. Program jest świetny po prostu. Kasuję teraz starą płytę C D R W. No i zobaczymy, czy bez problemu się wykasuje. Trwa to troszeczkę wolno, o dziwo. No i jak się wykasuje, powinno wyrzucić automatycznie płytę z nagrywarki. No, powinno zaraz wywalić. Została sama końcóweczka do wykasowania. No i jest ok. Jak widzimy, bez żadnego problemu wywaliło płytę. Czyli działa.